Dzień dobry moi mili, witam was w kolejnym odcineczku z Paladog. I tak, będziemy dzisiaj walczyć z bossem, więc jeżeli chcecie, żeby było więcej odcinków, zostawcie łapeczkę, bo to bardzo motywuje i polepsza mi dzień. Więc łapeczka w górę, oczywiście komentarz, napiszcie coś fajnego, nie wiem, na przykład co jedliście przed śniadaniem, znaczy przed odcinkiem, przed śniadaniem. Co ja gadam. I cóż, lecimy. Zobaczmy tego bossa. Może go pokonamy. Więc trzymajcie kciuki. Trzeba po prostu trzymać kciuków. Trochę więcej, szybciej trzeba po prostu zbudować smoki i turtle. Dobra, ja tutaj sobie walnę jeszcze na szybko, żeby coś mi tutaj jak będzie szło, to zamroziło się. Tak, raz, dwa, szybko turtle. Bierzemy tego turtla, przepuszczamy go. Rhino. Meteorem. Meteor, kolejny. Pingwin. Bo tutaj jest naprawdę teraz na wysokim standardzie gra. Więc tutaj trzeba po prostu teraz łoić. Jak najwięcej po prostu rzeczy. Ja tutaj też tak zboostuję trochę. Kolejny turtle. Może weźmiemy małpkę. Turtle. Będziemy tutaj tak łoić, żeby po prostu tutaj było jak najwięcej. Weźmy jeszcze jednego pingwinka. Jednego turtla. I teraz lecimy. Lecimy po prostu z meteorytami. Kasy trzeba zarobić na upgrade'y. Więc nie będzie tak łatwo, jak myśleliśmy, że to będzie tak po prostu. Może w pewnym momencie tak być, że się nam nie spodoba w ogóle gierka już. Znaczy nie będzie nam się chciało grać, więc różnie to bywa. Zobaczmy, jeszcze jeden pingwinek. Im więcej pingwinków, tym lepiej dla nas. O, dragon. Dobra, tak. Muszę tutaj mieć rehabilitację dla nich. Dobra, tego dragona trzeba rozłożyć, bo on nas tutaj mrozi też.
Jeszcze jeden dragon. Przydałby się. Łoimy, łoimy. Dobra, będzie to. Będziemy mieć wygraną, więc nie ma co. Pięknie, patrzcie, jak to zrobiliśmy. I to w ile? Ile? Naprawdę w krótkim bardzo czasie, więc w 3 minuty niecałe, a wygraliśmy z tym bossem. Chapter 4 clear. Więc zobaczmy, co będzie dalej. O! No. Czaszka tutaj do nas gada. Klucz? Tak możemy otworzyć twoje wrota. Otwarte są. Dobra. Przeszliśmy. Co tu będzie za złoczyńca? Na nas czekać. No. Udało się. Uuu. Może być naprawdę bojowo. Nawet małpka przyszła. Lecimy na wojnę. Dobra, mamy to, więc upgrade'ik, upgrade'ik, upgrade'ik. Na czym by tutaj zrobić upgrade? Bym musiał tutaj zrobić na Rajnie i na Pingwinie. Oczywiście też na Smoku by się przydało, ale najpierw musimy troszeczkę zarobić. Zarobić szmalu, ale szmal to trzeba będzie zarobić później. Bo teraz nie ma gadki o tym, żebyśmy coś tutaj zrobili takiego kiepskiego. Jak zarabianie. Ale czekajcie, w sklepie. O, tutaj mamy siódemki, znaczy ósemki same. Ale nic tutaj pozytywnego, więc lecimy z pierwszym. Zobaczmy, co tutaj będzie. Ja słyszałem właśnie w komentarzach, że tutaj będzie właśnie takie coś, że będzie dużo telewizorów zaś. Więc to będzie przekichany po prostu chapter. Pyk. Dragon. Okej. Dobra, pingwin. Więcej naszych żółwi. Potrzebujemy. Pyk.
Jeszcze jeden dragon. Nie no, trzeba, po prostu trzeba te dragony tutaj wykorzystywać bardzo. Małpki tak samo teraz się nam przydadzą. Więcej możemy teraz użyć po prostu niektórych rzeczy. Rhino. Dobra, lecimy, lecimy z pingwinem jeszcze drugim. Więcej naszych żółwi potrzebujemy. Tutaj ładnie to walczy, ładnie. Jeszcze Rhino jeden weźmiemy. Więcej jedzonka, więcej jedzonka. Na razie nie dawać mi tutaj innych rzeczy. Potrzebujemy jeszcze jednego dragona. Albo jeszcze jednego noso. Dobra, bierzemy tak. Pyk. Dobra, będziemy mogli sobie wziąć jeszcze jednego dragona. Podwójnie. Atak. Dobra. Ale my to już wygramy. My ten chapter po prostu na spokojnie wygramy. Jak widzicie, pięknie załatwiony jest. Mamy to. I nie było tak trudno z pierwszym epizodem. Więc tutaj naprawdę trzeba będzie się postarać wziąć po prostu, jak to się mówi, do serca i walczyć, walczyć, jak najwięcej walczyć. Dobra, więc tutaj pierwsze co, lecimy jak najwięcej naszych tutaj skilli. Pyk. Bo tutaj może być tak, że właśnie będzie atak. Pyk. Dobra, mamy tutaj ładną obronę. Potrzebujemy teraz mieć naszego pingwina. Pyk. Jeszcze jeden. Rhino. Dobra. Doszliśmy do takiego etapu, gdzie naprawdę tutaj trzeba będzie właśnie walczyć mocno. I to bardzo mocno.
Więcej, więcej, więcej tych. Jeszcze więcej. Żółwie. Dobra, więcej szczęścia mamy tutaj. Jeszcze jeden Rhino by się przydał. Teenage Mutant. O, mamy upgrade na 9. No nie, mamy 9, dobra. Więc tutaj upgrade'u żadnego zbytnio nie ma. Jeszcze jeden tutaj. Pingwin. I weźmy sobie tak. Więcej Raidonów. Albo zamiast Raidonów Dragona. Dobra, będziemy mieć teraz lepszy właśnie nasz tutaj dom. Jak to się nazywa? Lepszy meteor, który nam pomoże dużo. Dużo. Ale przeszliśmy. Więc dobra. Mamy 99. Serio? Dobra, coś sprzedajemy. Inventory. Weźmy tutaj tak podwójnie. Dobra, to możemy sprzedać. To możemy sprzedać, to możemy sprzedać. Dobra, odświeżmy tutaj. Dyszka. Sprzedajemy. Dziewiątka też sprzedajemy. Pokażcie dalej. Siódemka. Sprzedajemy, oczywiście. Tutaj to możemy sprzedać, bo to jest nic. To też jest nic. I to też jest nic. Meteor siódemkę oczywiście sprzedajemy i truciznę sprzedajemy. Więc wracamy do naszych tych i pingwin dostaje tutaj upgrade. A tutaj weźmiemy sobie tak. Co my tutaj mamy ogólnie? Pierwsze co by tutaj się przydało, meteor. Podmienić. Tak. Drugie co, jedzonko mamy na 7 i naszą magię też mamy na 7, ale tutaj chyba raczej się nic nie zmienia w tym sklepie, jeżeli się nie mylę. Dobra, i najgorszy teraz level, gdzie naprawdę będę się pewnie trudzić z tym, to są kaczki. Znaczy no, karty. Kaczka. Kaczka, dziwaczka. Pyk. To będzie pierwsze co. Drugie co.
Dobra. Teenage Mutant Ninja Turtle. Podwójny. Pyk, pyk, pyk. Aj, dobra, już zepsułem. Już to zepsułem. Bo ja to muszę zrobić tak, żeby byli blisko. O, Dragon jest, więc bardzo bliziutko. Dobra, tutaj go wysuwamy. Dobra, może jeszcze to wygramy. Nie mogę w ogóle się ruszać nim, to jest najgorsze. A potrzebujemy tutaj na pierwszy atak, który będzie taki ofensywny. Dobra, uleczmy. Dobra, mamy tutaj Dragona jednego. Awaryjnie, więc jest też bardzo dobrze. Dobra, walnijmy tutaj. Tak, żeby tutaj też to było. I tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy. O, możemy teraz tak. Lepszy food czy drop rate? Lepszy food oczywiście, szybszy. Dajcie mi rączkę. Pyk, cyk, cyk, cyk. Wiem, że za chwilę będzie następny atak, więc ja już tutaj się przyszykowałem. Macie tutaj trochę więcej rzeczy. O nie, piłkarz. Może się uda za pierwszym razem. Pięknie, udało się za pierwszym razem, więc patrzcie, patrzcie na tą potęgę. Trzy smoki na raz idą. Więc no, odcinek dzisiaj pełną klasą po prostu leci. Bez zatrzymywania się lecimy z kolejnym praktycznie. Tak, kolejny, kolejny, kolejny epizodzik. Dobra, jesteśmy coraz bliżej końca gry. Więc no, może być ciekawie, może być trudno, może być naprawdę przekichane ta gra. Ale jeżeli tutaj wyjdą na telewizory, to będziemy mieć Dobra. Co to jest? Dobra, nie wiem co to było, ale walczyło dobrze. Dobra, Rhino. Nie ma to tamto. Więcej naszych tutaj podopiecznych. Teraz lecimy szybko po smoka drugiego. Plus do tego właśnie w tym momencie robimy atak, żeby więcej było ich. Pingwin. Plus to. Nie no, będziemy mieć to wygrane. Naprawdę, bez problemu. Wow. Jeszcze weźmiemy sobie Rhino, nie będę taki. Pingwinka sobie bierzemy? Nie ma sensu praktycznie, bo ja już jestem tutaj na tyle wyszkolony, na tyle mam pełnej tutaj świadomości, że my to wygrywamy. Patrzcie. Pyk. Ładnie, po prostu ładnie. Aż no, szkoda, szkoda mi po prostu tych wrogów. Że tak epicko nam to wychodzi po prostu, że nic nie trzeba tutaj robić. Żółwie są na full. Wszystko praktycznie mamy już, prawie wszystko mamy na full. Te smoki smoka trzeba będzie naprawdę zrobić na full. Dobra, lecimy z piątym. 6 takich epizodów jest w sam raz chyba na odcineczek. Więc jeżeli dobrze policzę, no to 4 odcineczki jeszcze powinny być z tym. Pyk. Pyk. Dobra, bierzemy tutaj teraz pingwinka, żeby jak najmniej tracić po prostu czasu na zamrażanie ich.
W tym momencie, jeżeli ja będę mógł podejść bliżej i żółwiami tutaj robić eskortę sobie, plus do tego będę mógł rzucić właśnie tym, to czemu by nie korzystać. Jeszcze Rhino do tego dochodzi. Piękny atak. Jeszcze jednego pingwinka bym sobie zrobił. Dobra, pingwinek i za chwilę będziemy smoka robić. Dobra, mamy to. Już oni nie są mi tak straszni, jak byli wcześniej. Rhino. Dobra, mamy to. Mamy. Jedyne, co możemy nas powstrzymać, to teraz wszyscy bossowie naraz. Bo to już patrzcie, no. Nawet nie musiałem się bardzo spinać pod względem po prostu zamrażania. Więc brawo dla mnie. Dobra, coś sprzedajmy teraz. Takiego, co jest mało wartościowe dla nas. Czyli sell. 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 Jezu, tutaj patrzcie, ile mamy. O, dziewiątka jedzenie. Więc już widzę, że tutaj trzeba będzie... O, dziesiątka jeszcze meteor. Pięknie, patrzcie na to, pyk. I dziewiątka tutaj. No, po prostu. Teraz to jest magia. Teraz to będzie magia, po prostu. Ja wam to mówię. Wygramy sobie na spokojnie. Ale to już w następnym odcineczku, więc to by było na tyle. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, komentarza, subskrypcji. Pamiętajcie, że każda łapeczka to jest dla mnie troszeczkę lepszy humor i poprawiacie mi dzień. Więc to tyle. Hejos.